Hej, przed wami kolejny odcinek, w którym zobaczycie różne prankowe sceny, więc zostańcie do końca i zobaczcie wszystkie. Ale zanim jeszcze do niego przejdziemy, to najpierw zasubskrybujcie mój kanał i kliknijcie w dzwoneczek, aby być na bieżąco z nowymi filmami, jako że duża część z was jeszcze ogląda moje filmy, a nie subskrybuje kanału. A teraz przejdźmy do filmu. Teraz jestem w swoim forcie i nikt się nie spodziewa, że tu mogę być schowany. O, w supermarkecie, a tam ludzie chodzą. Sobie.
Jezus, jak się straszyłam.
Ten pani weźmie.
Gdzie ja to wziąć?
No, pani załaduje, jak pani szuka.
A ja nie tego szukam, już to mam.
Nie?
Nie.
Dzień dobry. Wie pani może, kiedy będzie dostawa bananów?
Ja mam wiedzieć?
No, czy pani wie?
Nie. A pan się skąd tam wziął w tej dziurze?
No myślę, że pani... No tutaj siedzę sobie, czekam.
A po co?
Na dostawę.
Aha, to smacznego.
Bo ja tu tak przebywam sobie czasami.
Żartuje pan.
Naprawdę. Gdyby pani coś trzeba było, to pani puka i ja też załatwię, bo mam dostęp do zaplecza.
Aha, dziękuję bardzo.
Tak, tak. Proszę bardzo. Pani może poduszkę by mogła przynieść? Bo tu, no, żeby się położyć, bo tu tak niewygodnie leżeć jest. Ten pan weźmie.
Nie, dziękuję.
Nie? Kolego? Psst. Kolego, wiesz, która godzina może?
Za 21.
Aha, no to jeszcze sobie posiedzę. Ho! Hop! Kto wskakuje? Darmowa podwózka dzisiaj. Nie, to nie, żałuj to same. Ła! Wow! Pani wskakuje?
Nie, nie wiem, co bierzesz, ale bierz po pół.
Poskaczemy. Swoich źródeł nie zdradzam, nie ma opcji. Ła! I dlatego się dobrze bawię. Ła! Skakuj. Podwiozę cię. No dawaj. Jak nie ma? Jest. Wsiadasz z przodu czy z tyłu i lecimy. Wow! I jeszcze paszport. To tutaj, proszę.
A po co mi paszport? Nie wiem.
No do kontroli bagażowej. No tu jest taśma, daje się bagaże, tu sklep bezcłowy, tak? I pani do kontroli się daje. I lecimy.
A co pan chce kupić?
Nie, no chciałem tylko do kontroli bagaż dać.
Nie ma kontroli bagażu.
To nie lotnisko?
Ja nie.
Ja byłem pewny, że to tutaj. Widzę, ludzie kupują.
W sklepie.
Bezcłowy.
Normalne.
Co, no bo widzę taśmy, ludzie bagaże dają, pani też dała do kontroli wszystko.
Nie, pani miała wózek na zakupy.
Naprawdę?
No tak.
Jej. Dobry. Do Hogwartu on jedzie? Ten autobus? Do Hogwartu? Do Hogwartu. Albo do Mordoru chociaż.
Na Czechu.
Na Czechów. Tak. Tam jest Mordor? Albo Hogwart? Która godzina? Dzień dobry, pani może wie, która godzina, bo ja żem nie wziął ani zegarka, ani tego. Nic nie wiem, ku.
13:28.
A, dziękuję. Może wy wiecie godzina, która jest, bo żem zegarka nie wziął i...
No, u was to nie ma godziny?
Nie, no nie wziąłem zegarka właśnie i nie wiem, która godzina jest ta. Zawsze mam ze sobą, a teraz ten 13:21 się zgadza. No, dzięki. Dziękuję. Muszę zainwestować w końcu w jakiś, bo... Hej, może ty wiesz, która jest godzina? Bo żebym nie wziął zegarka i...
Jak to?
No nie mam zegarka. Zawsze miałem i... Co?
13:25.
Nic nie ma przecież. Okej. Dziękuję bardzo. Wcale zegarka nie mam ani nic.
Nie ma zegarka, widzę.
Za 25 druga.
A, dziękuję bardzo.
A to co? Te zegarki?
Nie ma zegarka, nie.
Co? No nic nie jest przecież.
O, małe telewizorki.
A te zegareczki, które u pana są?
Coś małe telewizorki.
Te zegareczki jakie? Nie wiem, o czym to. Nie mam właśnie. Muszę sobie w końcu kupić, bo nie wiadomo, która godzina nawet. Dobra. Pomoże pani zejść?
Ale pan sam nie zejdzie?
No nie, ja się boję.
Nie, pan zejdzie. Skoczy pan o tu, co to?
No skąd będę skakał tak wysoko?
Tak to wysoko? Ja jestem stara baba i bym skoczyła, co pan?
A w życiu ja mam lęk wysokości.
To po co pan tam wlazł?
No bo chciałem zobaczyć, jak to jest.
A ja nie chcę.
Być kiełbasą. Po straż zadzwonię. Nie, nie, niech przyjadą, nie? Może ściągną mnie. No nie ma opcji nawet, tak wysoko nie będę skakał.
Ziemia, no co pan?
Jaki metr? Hej, pomożesz mi zejść? O. O, dobra. O. O. Udało się. Dzięki. Myślałem, że już do końca życia zostanę na tym drzewie. Jak ten borsuk. Dzięki. A teraz razem z Karolem pokażemy wam magię.
Mam takie pytanie, mogłobyś sekundę potrzymać? Tylko zwiążę buta. No, także dzięki bardzo.
Na chwilę mógłbyś podtrzymać? Tylko zawiążę buta. O. Dzięki, dzięki bardzo. Miłego dnia.
Jak to pan zrobił?
Jak on to zrobił? Jak on pan to zrobił? Przecież no.
Mówię, w Hogwarcie 2 lata byłem.
A jeszcze raz!
No nie wiem, też widziałem, pan jakieś sznurówki pokazuje.
A ja dobra, jestem w szoku w ogóle.
Jaja to od kury bardziej.
Proszę, czy nie wie pani, czy takie banknoty przyjmują w ogóle w Warszawie, czy?
Pewnie tak, banknot to banknot.
Tak? Okej, dziękuję. Do you know where I can pay banknotes like this?
No.
I think is the magic banknote.
Wow. No, in your hand.
No zobaczy pan. Zwykły banknot. Wie pan, czy takie banknoty przyjmują w sklepach?
Ła! Ja nie mogę. O! O! O kurczę! O! Ja nie mogę. Czekaj. Co to się stanęło? Widziałaś to? Nie wiem, portfel taki sprzedają, czy co? Chyba specjalnie dla takich par, którzy trzymają pieniądze, żeby żona albo mąż nie zaglądali do środka. A jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, która scena wam się spodobała. Podajcie na kanał do Karola i do zobaczenia w następnym odcinku.
Zostawcie łapkę w górę!
Książki zamawiajcie. Cześć! A ja mam na ciebie oko, wbijać wpadę głęboko, kątów kątnij wysoko, dom zaraz się zawa...